Kolejnym rodzajem endriag są endriagi trutnie. No i widzimy, że różnią się trochę one od robotnic, ponieważ robotnice, tak kolokwialnie mówiąc, można określić, że były takimi płaskimi stworzeniami, natomiast truteń ma charakterystyczny, taki wydłużony i ustawiony do góry odwłok, co też widzimy na tej grafice. No i trutnie to po prostu samce, robotnice to samice. No i mają kilka podobnych zadań, co właśnie samice, bo też zdobywają pożywienie, też potrafią się bronić, walczyć, ale i też ich zadaniem jest przedłużanie gatunku, zapłodnianie samic. Natomiast w przeciwieństwie do samic nie chronią larw, nie chronią jaj w tak dużym stopniu, no i też nie budują gniazd oraz kokonów. No i oczywiście każdy, kto znajdzie się w pobliżu gniazda mimo wszystko, będzie atakowany przez każdy rodzaj endriagi, bo stworzenia te będą bronić po prostu swojego domu i swoich młodych. I dopowiadając jeszcze do tego, jaka jest rola trutni, to zapładniają one nie byle jakie samice, bo królowe endriag, które składają jaja, no i same trutnie potem są zabijane, stanowiąc także pierwszy posiłek właśnie i dla młodych oraz dla reszty całej kolonii. Także tak wygląda ta hierarchia, ta struktura, nazwijmy to społeczna, u tych stworzeń. A oto co mówi na temat trutni bestiariusz z Wiedźmina III. Samce endriag, zwane trutniami, to żarłoczne istoty, których jedynym celem jest jedzenie, walka i przedłużenie istnienia gatunku. W czasie wypraw poza gniazdo ci agresywni łowcy atakują każdego, kto znajdzie się na terytorium kolonii. Głównym zadaniem trutni endriag jest zapłodnienie królowej, do którego dochodzi jesienią. Zanim to nastąpi, stworzenia te chronią terytorium kolonii. Słabsze osobniki giną w czasie walk, przeżywają zaś największe i najsilniejsze. Geny tych wybrańców zostaną przekazane następnemu pokoleniu endriag, oni sami zaś po zapłodnieniu królowej zabici, a ich ciała posłużą reszcie kolonii za pokarm na długie zimowe miesiące. Trutnie są łatwe do odróżnienia dzięki charakterystycznemu, stożkowo zakończonemu odwłokowi. W odróżnieniu od innych endriag truteń potrafi atakować z dystansu, wyrzucając z siebie zatrute kolce. Podobnie jednak jak inni przedstawiciele tego gatunku, samce są mniej wrażliwe na broń wywołującą obfite krwawienie. Wykazują za to podatność na olej przeciwko insektoidom.